Mamy kartkę papieru i pole jest 20. Dobrze jest wziąć sobie taką kartkę do ręki i no składamy tak, że wzdłuż takiej linii, że A i C się złączy, czyli tak. Punkt A przejdzie na punkt C. Wzdłuż takiej linii składamy, czyli punkt D przejdzie na punkt D'. Ok, tu zostanie B, tu będzie wystawała ta część. I co? Malujemy na zielono, ale już malujemy na zielono tą część kartki z dołu. Zielono miało być. To, co wystaje z jednej strony i z drugiej strony, co było od drugiej strony, bo całą. Ale my wiemy, że tutaj ta część zielona, ten B, C, D', E, F, to jest 12 cm kwadratowych. No i to jest pomalowana ta część kartki, która była zgięta spod spodu, ta część kartki. Z drugiej strony jest ta sama część kartki, to chociaż nie wiemy, czy to jest to samo, załóżmy, że nie wiemy, czy to jest to samo, chociaż jak tak ma przejść, to te figury są pewnie przystające. Tak, ta część kartki od dołu, od drugiej strony F, B, F, B, C, E została też pomalowana. Ten pięciokąt, który jest zgięty, ten, który był wcześniej F, nie pięciokąt, tylko czworokąt F, C, D', E też jest pomalowany. Co tam jeszcze? Dobra, no jeszcze pomalowany jest ten róg od dołu, który wystaje. W każdym razie, jeżeli zielona farba to jest 2 razy 12, no bo pomalowaliśmy z jednej strony i z drugiej, to znaczy, że kolor zielony zajmuje 24 cm2, bo dwa razy ten pięciokąt z jednej i z drugiej strony. Ale ta kartka po złożeniu pod spodem ta część była pomalowana, bo to jest to samo, co to zostało pomalowane od dołu. Jak to, co jest pod spodem, to jest to samo, co to, czyli zostało pomalowane. I tył tego pięciokąta, czyli to, co zostało, ta niebieska część od tyłu, też została pomalowana. Czyli w każdym razie po rozłożeniu jedna strona kartki jest cała zielona. I ona ma 20 cm2. I jedna strona jest teraz dwukolorowa, a druga dwukolorowa. To skoro zielona jedna strona była 24, a cały kolor zielony to 24 cm2, to znaczy, że 24 minus 20 to 4 cm2 zielonego i 16 białej. Jasne zadanko? Tutaj w tym zadaniu można też w tamtym pokazać, że te figury, te trójkąty są przystające, ale nie jest to też konieczne. Prosta przecięła kwadrat w taki sposób, że podzielił on obwód w stosunku 9 do 7, a dwa boki w stosunku 7 do 1 i 5 do 3. To może trochę za duży ten kwadrat narysowałem. Rozważmy przypadki. Może takie mniejsze, bo 73 na przykład. Jakbyśmy mieli A, B, C, D i boki kwadratu w stosunku 7 do 1, że tutaj weźmiemy 7 części, tu jedną część, tu na przykład 9 do 7, drugi bok, tu 9 części i tu 7 części. No to tu nawet nie będę sprawdzał, widać, że to będzie dużo za duże, 8x. Ten obwód tej części będzie dużo za duży w stosunku. Jeżeli byśmy mieli przeciąć to taką prostą, która łączy sąsiednie krawędzie, znaczy której końce są na sąsiednich krawędziach, no to jedynie co można byłoby rozważyć, to tak, że jak mamy jak najwięcej podcinać, to tu jest 7, a tutaj ta większa część 9. 9 części, 9 jakichś y, a tu nie 9, tylko obwód miała podzielić, przepraszam, w stosunku tu jest 5 do 3. 5 jakiś y, a tu 3y. Że tą podzieliliśmy w stosunku 7 do 1, a tą 5 do 3. I zobaczmy, czy tu się uda, żeby obwód był mniejszej do większej 9 siódmych. No to mamy obwód mniejszej 5y dodać 7x. Obwód dużego to jest ile? Pionowe to 8y, a poziome 8x. To obwód tej dużej części to mamy ile x-ów? 9x i 11y. Czy to może być 7 do 9? No nie może być, bo x są w proporcji 7 do 9. Tak? Chyba tak. No tak. No to już na pewno y są w proporcji mniejszej liczby niż 7 dziewiątych, więc jakbyśmy to chcieli sprawdzić na krzyż, to to nie wyjdzie. Tak się nie da. Więc zostaje nam tylko praktycznie przykład, że nie mogą to być punkty należące do dwóch boków wychodzących z jednego wierzchołka. Więc bierzemy sobie tu na przykład 7 do 1 i x. No i po drugiej stronie kwadratu, to nieważne czy poziome, czy pionowe, będzie 5 do 3. Zobaczmy, czy to zadziała, jak tak zrobimy 5x i 3x. Przepraszam. 5 Bo niestety 5 plus 3 to nie jest to samo co 7. Nie, 5 plus 3 to 7, to będzie ta sama nawet skala. 5x i 3x, tak. To ten x będzie, podział będzie na 8 części, bo na szczęście na 8 części trzeba podzielić, żeby w stosunku 7 do 1 i 5 do 3. No to wtedy będzie tu 8x, tu 8x. Przepraszam, nie zauważyłem, że tu jest ta sama liczba x. O, to dopiero teraz widzę, że 8x jest ta część, to tu też jest 8x, więc tu nie trzeba było y. To będzie wtedy y to jest x, o może tak, i wtedy ta proporcja wcześniejsza to widać, że jest 12x przez 20x, to na pewno nie jest 7 dziewiątych. Przepraszam, że nie zauważyłem tego. No w każdym razie tutaj byśmy mieli proporcję 5 plus 8 plus 7 20x, a druga część 4 do 12x. To też nie jest 9 do 7, bo to jak podzielimy sobie przez 4, to 5 trzecich nie jest tym samym co 9 siódmych. No i w końcu już ostatni możliwy podział. Jeszcze jak tutaj mamy 7x, tu x, a tu 3x i 5x, to wtedy oczywiście też jest 8x, jedna strona to jest 18x, a druga strona 6 i 8, 14x. Jak podzielimy, to jest 9 do 7. Czyli jest w porządku, więc teraz już możemy obliczyć, w jakim stosunku podzieliła pole kwadratu. Pole tego trapezu to 1 druga 3x plus 7x razy wysokość 8x, a pole tego trapezu 1 druga x plus 5x razy wysokość 8x. Wszystko się skraca. Znaczy nie tyle wszystko, co 1 druga 8x, 10x do 6x, wyszło 5 do 3. No czyli, czy to zbieg okoliczności? Tak się zastanówmy. 10 do 6. Tak, raczej tak, bo taki sam jak i podział jeden. Ok.